Witam Was na moim kanale. Dzisiaj kontynuacja cyklu o cysternach w mojej kolekcji. Prezentacja i pokazanie kilku typów, jakie mam. Oczywiście to nie wszystkie cysterny, ale te najbardziej popularne i charakterystyczne. Było już o tych najdłuższych cysternach, dziewięćdziesiąt pięć metrów sześciennych. Dzisiaj troszkę mniejsze, te około osiemdziesiąt. No i zacznijmy to, co widzimy na pierwszym planie. Ano mamy na przykład taką cysternę od Roco. Jaki numer? Ano tego nikt nie wie. Pochodzi zapewne z zestawu podwójnego we wspólnej obwolucie. Udało mi się kupić tylko tą jedną pojedynczą. No i tą zaprezentuję. Pudełko plastik standard u Roco, ale to nie jest jeszcze najlepszy system pakowania. O tym najlepszym powiem za chwilę. A to jest rzeczona cysterna. Gatix z tym logo naszym Lotos. Spodziewam się, że piąta, nie szósta epoka. Nie ma niestety opisu. Górny pomost, plastik, taki trzy wymiary, ale nie ażurowy, za to dość stabilnie przyczepiony. Drabinki, no inaczej nie mogą być. One są tutaj tylko leciutko wsparte, nie przyczepione. Można je łatwo urwać, zatem trzeba bardzo uważać. Zresztą cysterny w ogóle są wagonami bardzo delikatnymi. Dość mocno zaznaczone te podziały tutaj spawy wzmacniania. Gatix wygląda bardziej na naklejkę i pod palcem czuć różną fakturę. Matowa, dość przyjemna w dotyku cała bańka, a napis taki śliski i zatrzymujący palec dość mocno odznacza się. Można by ją troszkę przybrudzić, troszkę ją aerografem zmatowić, wtedy byłby lepszy efekt. Popatrzmy zatem na pomost. Plastik, ale twardy, mocny, trzyma się i bardzo ażurowy. Zatem tutaj dla Roco duży plus. Zobaczcie, tutaj korba hamulca, minimalne grubość, plastik, ale nie wygina się. To jest duży plus Roco. Cysterna uzbrojona, ale bez dodatkowych kolorów. Zatem jest plus, że nic nie dokładamy, ale tu już poskąpiono na precyzji wykonania.
Wózki jak u Roco i opory jeżdżenia minimalne to jest zawsze duży plus. Bardzo stabilne, popatrzcie się, nie wyginają się, broń Boże, na boki. Działają w tej jednej płaskiej płaszczyźnie. Mi to bardzo odpowiada. To jest bardzo stabilna platforma, nie platforma, tylko cysterna, którą trudno wykoleić. Nie przegina się na boki. Zupełnie inny pomysł na realizację tego miała na przykład firma Tilly, którą pokazywałem w poprzednim odcinku. Aż z ciekawości podniosę tutaj wystawioną cysternę czterysta sześć od Piko. Jest minimalny ruch na boki, ale jest dopuszczalny, akceptowalny. Mam tu jeszcze wyciągniętego zwycięzcę poprzedniej serii Trixa. I tu mamy dość dużą ruchliwość wózka, powiązaną jeszcze z tym sprzęgiem bardzo mocno. Zdarzało mi się, że były wagony, które miały taki nieładny defekt, że jeżdżąc nawet po prostym, cysterna miała takie kolebania na boki. Z całą pewnością w Roco tego nie będzie. No i gdyby tylko kolor był zaznaczony tutaj, byłaby to zdecydowanie najlepsza cysterna. Na razie odkładam ją na tory. Godna polecenia, oceniłbym ją na czwórkę z plusem. Wędruję tutaj na nasz pokaz. Powiedziałem, że numeru nie powiem, pudełko zbiorcze. Mamy następną cysternę od Rivarossi. Średnio tą firmę ogólnie lubię, natomiast ten wzór pakowania jest genialny. Obwoluta do plastikowego pudełka, pudełko dopasowane do długości wagonu, żadne zbytki jak u Roco. Pudło dużo dłuższe, kryjące cysternę tej samej długości. Po co takie? Mało tego, idealnie pasująca pokrywka, co w Roco jest dużym problemem. Ten plastik jest grubszy, lepszy. Dodatkowo mamy taką przegrodę do kształtu dopasowaną wagonu i sam wagon, który wyciągnę poza kadrem. Powiedziałem już o nim, że jest bardzo ciężki, stabilny i podoba mi się ta konstrukcja, mimo że przewoźnik włoski. Wciągam ją do składów na mojej makiecie. Troszkę o niej już mówiłem. Dość grube są tutaj te barierki, zatem tu Roco zdecydowanie lepiej wypada. Pomost stabilny, także tu nie powinno się nic urwać. Wózki dość skomplikowane, popatrzcie się. Nie dość, że dwie śrubki, to jeszcze ten typowy hak zaczepowy.
Kinematyka no dość długa. Sprężyna zaczepiona jest aż w tym miejscu, zatem przez całą długość wózka jest ten wychył realizowany. Dość ładne ażurowe wykończenia, ale bez kolorów. Zatem tu na pewno nie będzie tej najwyższej oceny. Lubię wagon ten Gatix od Rivarossi. Numerek jeszcze dla porządku. H R sześć cztery sześć zero P Z A S piąta, szósta epoka. Niech koło Roco tutaj stanie. Krótki sprzęg. Przypominam, że nie patrzymy na sprzęgi. W dziewięćdziesięciu procentach swoich wagonów zmieniam sprzęgi według własnego uznania. Tym razem cysterny u mnie chodzą na krótkich sprzęgłach od Fleischmanna. I kolejna cysterna Roco. Patrzcie się, jakie to pudełko długie, niepotrzebnie. Standardzik pakowania, plastik. Tu dodatkowo taka folijka trzymająca, no i to jest fajna rzecz. I jeszcze takie folijki do wyciągnięcia. I cysterna troszkę krótsza. Zaraz ją tu porównamy z naszą czterysta szóstką, ale najpierw odczytam z pudełka Roco. No ile złapiemy ostrość, może tak pomożemy ręką. siedem sześć pięć cztery jeden, szósta epoka Gatix i oznaczenie jest tylko typ czterysta czterdzieści cztery kreska siedem. No dziwne oznaczenie. Cysterna jest dość krótka. Oceniam, że może mieć koło siedemdziesięciu metrów sześciennych. To jest przed chwilą pokazywana Rivarossi, a to jest porównanie wielkości do naszej czterysta szóstki. Ewidentnie sama bańka, beczka jest trochę dłuższa. Ta, przypominam, sześćdziesiąt jeden metrów sześciennych, zatem tu mamy taki pośredni rozmiar. No i ten rozmiar niestety nie jest polskim standardem. Ta cysterna jest Gatixu, można spokojnie <laughs> zamieszać na polskie tory, ale te cysterny raczej nie są u nas widywane. Co o niej powiemy? Pomost plastikowy, plastik imitujący ażurowe wykończenie, natomiast wszystko w jednym kolorze. Te wręgi takie boczne, ok. Napis Gatix, Czuję go pod ręką, ale nie dlatego, żeby był wypukły, tylko dlatego, że jest śliski w porównaniu do matowego boku cysterny. Tablica boczna, zatem bardziej ta wcześniejsza epoka zapewne. Czy jest tutaj epoka? No jest już nawet szósta epoka, zatem nowsza. Bardzo szeroko odstające te kotwy promowe w porządku. Zobaczmy na dno. Jest ażurowe, pełni złożone. Wózki dość ruchliwe. Tutaj oporów jeżdżenia przy Roco nie ma żadnych, także to jest wzór, ideał. Nie ma nawet co sprawdzać. Mamy kolor, popatrz. Ponieważ była wymuszona przerwa, oczywiście prawa Murphy'ego działają, skończyła się karta pamięci, ale przynajmniej sprawdziłem, wiem, na czym skończyłem prezentację. Mówiłem o kolorze tutaj w elementach na podwoziu i jest super. To jedna z nielicznych, które ma właśnie te barwy. Jeszcze chciałem zwrócić uwagę, ale to będzie dosyć trudne. Wspaniale tutaj wykończenie od strony drugiej niż pomost. Są jakieś elementy, <laughs> ciort wie, spuszczenia. Cztery takie komory wyprowadzone, wszystko bardzo delikatne. Zatem tu jest najlepsza delikatność i nie jest to takie miękkie i łatwe do złamania. Troszkę gorzej z tej strony. Pomosty idealne, cieniutkie, ale mocno wyginające się. Spróbuję to jeszcze na tle ręki pokazać. To jest pajęczynka. Bardzo delikatna. No i już nawet w pudełku nowa cysterna zapakowana w tą rokowską folijkę. Już jedną miałem cysternę z mocno przygiętą tą barierką. Ale cysterna zdecydowanie godna polecenia i ja bym tutaj zaryzykował z uwagi na to wykonanie, kolory, wagę odpowiednią wózki i opory jeżdżenia jako taką piątkę z minusem, czyli najlepsza z cystern, którą do tej pory prezentuję. Idzie tutaj na prowizoryczną bocznicę. Uważam, że jedna z bardziej udanych. A my mamy jeszcze takie dwa pudełka podwójne, IGRA Model i TRIX. No to zacznijmy od IGRA Model. Najpierw muszę, jak to jest w moim zwyczaju, wbić szpilę w polskich producentów. Popatrzcie się, mało znany czeski producent. Troszkę odpowiednik naszego Robo, ale naprawdę godny polecenia.
Potrafił zrobić dużą ilość cystern najwyższej klasy. Pewnie, że nasze Robo też ma idealne cysterny T czterysta sześć, ale zniknęły z rynku. Nie powtórzono, nie pociągnięto tematu, natomiast te cysterny można na Allegro znaleźć w wielkiej ilości, mnóstwo malowań, koleje czeskie, Gatixy i wiele innych. A sama cysterna najlżejsza, ale wystarczająca waga. Popatrzcie na pomosty. Srebrzanka w porządku, nie jest ażurowy, ale prezentuje się bardzo ładnie. Drabinka. Powiedzmy, że średnio, ale trzyma się dość stabilnie, nie powinno być z nią problemów. Poręcze. Poręcze są może i fajne, nie takie grube, natomiast ten pomost już kilka razy musiałem ściągać, zakładać. On jest troszeczkę, o, z tej strony już widać, że poddaje się. Z tej strony schodki napieram i nie podnoszą się. Z tej strony już coś tam tak do końca nie pasuje. I miałem z tym problemy w tych cysternach. Dodatkowo, <clears throat> przepraszam, musiałem je uzbrajać. Zatem wszystkie te kotwy, te poręcze tutaj i wiele elementów jeszcze pomniejszych było przeze mnie dokładanych, ale warto było. Popatrzcie się w takim razie na wykonanie tutaj tej ramy. Czerwona dźwignia, wskaźnik, kolejna dźwignia na białym polu, kolejna, żółta. Wszystkie te elementy są naprawdę super zrobione. Tutaj dodatkowa jakaś ażurowa kratka, ostrzeżenie o niebezpiecznym ładunku, pomost również innego koloru, super sprawa. Zerknijmy na podwozie. No i to podwozie jest stabilne, bardzo ażurowe, więc jest duży plus. Jak sobie to porównam na przykład z niedawno prezentowanym Tilligiem, który był wykonany no przynajmniej jak w latach osiemdziesiątych i to z formy takiej garażowej, a cysterna droga i najnowsze wykonanie, zatem ten Igra model jest no lepszy po prostu od Tilliga. A gdzie może się równać do takiego historycznego producenta? Sprzęgi oczywiście zmieniłem. Kształt cysterny bardzo mi odpowiada. Spróbuję znaleźć, jakie oznaczenia ma ta cysterna. Zestaw taki podwójny. Trochę słabe oznaczenia. Z tej strony nic, z tej strony coś było, ale odczytamy na jednym z pudełków. Typ Z A C N S osiemdziesiąt osiem, Gatix trzysta siedemdziesiąt jeden z dwójką, ten był z jedynką, pewnie jakiś numer I G R, ale nie ma tutaj ani rejestracji, nie ma tutaj epoki. Troszkę domyślamy się, że jest to w miarę współczesne wykonanie. Cysterna godna polecenia, troszkę ta masa za mała. Nie miałem z nią jeszcze problemów na makiecie, ale nie jest taka stabilna, jakbym powiedział o innych. Dla mnie czwórka z plusem, natomiast to wykończenie tutaj od spodu, kolorowe wskaźniki, to jest duży plus, a przypominam, że to jest firma Igra Model. Niszowa, czeska produkcja, a jednak godna polecenia. I jeszcze coś takiego Wam pokażę z mojej kolekcji. No też zestaw niemalże obowiązkowy w Polsce. Trix, oczywiście H zero, dwie cysterny Gatixu, ale z pożądanym logo Lotosu. Ciemna, jasna, numer widzimy, dwa cztery dwieście trzynaście. No i długo się łamałem, czy nawet więcej takich setów nie kupić, żeby zrobić z tego dłuższy sznurek, ale okazuje się, że producentów jest naprawdę wielu, łącznie z Lotosem od Roco, zatem no, nie dublowałem się. Opis jeszcze tutaj czytam, szósta epoka i tylko informacja, że to jest set, czyli zestaw. No to spróbujmy otworzyć. Małe pudełko, uważam, że super pakowane. Jeszcze raz pokażę Wam, <clears throat> podobnej wielkości cysterna, ta, którą tu widzimy, jest zapakowana w takie pudło. Zatem no, bez przesady. Można to było zrobić naprawdę przyjemnie, mimo że te wagony mają wspólną obwolutę. Każde ma swoje pudełko. To pakowanie tutaj troszkę mniej szczęśliwe, bo brakuje folii, która by zabezpieczała wagon przy wyciąganiu. Trzeba troszkę techniką już podejść do tego. No i jest rzeczona cysterna Lotos Gatix matowa, bardzo przyjemna. Macam teraz palcem tutaj. Jest gładziutko, natomiast to przejście na takie właśnie śliski napis jest wyczuwalne. Zerkniemy od góry. Bardzo lubię, jak jest takie właśnie imitacja blachy, srebrzanka. Nie jest niestety ażurowa, ale jest stabilnie przyczepiona, nie ma problemów. Drabinka plastik, ale dość mocno tutaj złączona z podestem, nie powinno być problemu. Mamy kolejny element. Naciskam go tu. Jest plastik, więc nie jest metalowy, ale jest wystarczająco sztywny. Jak z grubością? No, Roco lepsze. Cieńsze, bardziej filigranowe, ale jakbyśmy porównali z innymi, jest lepiej.
Akceptowalnie, więc nie ma co narzekać. Popatrzmy jeszcze na wykonanie tutaj na podwoziu. Kotwa promowa ok. Wózek jak u Trixa, niestety z tym takim nienaturalnym zaczepem wózka, nienaturalnym w znaczeniu, że w oryginale nie widać go w ten sposób. Chodzi na boki, ale w granicach przyzwoitości. Oporów wielkich nie ma, jest w pełni uzbrojony. Dość to jest wszystko tutaj delikatnie filigranowo. Zawsze ten przewód jest taki ruchomy tutaj, więc nie jestem zdziwiony. No i jest ten plus, który Trix nam dawał i w poprzednich cysternach, czyli to wymalowanie tutaj tych dźwigni. Bardzo fajne. Widać, że to jest większa dbałość o szczegóły. Druga strona troszkę skromniejsza, ale to przez samą konstrukcję cysterny. Raptem jeden uchwyt. Nawet nie wiem, czy nie metalowy. Tak mi wygląda, że tutaj ten uchwycik przy stopniu jest metalowy. Super. Raczej się nie urwie. Druga strona również kolorowa. I wagony były już uzbrojone, zatem nic tutaj nie musiałem dokładać. Wydaje mi się, że wagon naprawdę godny polecenia. Czy to jest zgodność z naszym oryginałem na torach? Tego nie wiem. Podobno nie. Ale oceniając sam model, uważam, że taka piątka z minusem, czyli to jest jeden z wyższych punktacji, które przydzieliłem w tym zestawieniu. Wędruję na tor pokazowy i jeszcze jeden rzut oka i dwa słowa podsumowania. No i widać teraz w kadrze kilka cystern średniej wielkości, około osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt metrów sześciennych. Te są oczywiście mniejsze, sześćdziesiąt parę. No i jest tutaj również w kadrze ten maluszek. Nie prezentowałem go specjalnie, bo to jest zabawka. Cysterna w dziesiątkach, może nawet setkach sztuk produkowana przez Piko we wszystkich możliwych malowaniach. Również załapaliśmy się my. O dziwo wydawało mi się, że ona jest tak całkiem odrealniona, fikcyjna. Nie jest tak do końca. Mam ściągę tutaj oczywiście Atlas wagonów towarowych Pawła Teczyńskiego. No i szukam najbliższej cysterny z tej, którą pokazywałem. No i bez problemu znajduję taką. Typ jeden R. Popatrzcie się, wypisz, wymaluj ten wzór cysterny. Ta troszeczkę oczywiście model barierki przeskalowane, troszkę za grube.
Co ciekawe, czytam o tej cysternie, że to produkcja z Zielonej Góry z lat tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego. No i to mnie powaliło całkowicie. Jak sobie pomyślę, że to jest cysterna zaraz po wojnie produkowana, no myślę, że nie jest tajemnicą, jeśli powiem, że to nie jest polska konstrukcja. Przejęliśmy zakład w Zielonej Górze po wojnie, no i zapewne przejęliśmy również technologię budowy tych cystern. Dość ją traktowałem długi czas jako zabawkową, jako nierealną, jako przemalowankę, a tu okazuje się, że do końca tak nie jest. Blisko dwieście sztuk takich cystern wyprodukowaliśmy, ale u mnie na torach rzadko. Naprawdę te najstarsze epoki i tylko te najstarsze doczekały się takich składów z tymi cysternami. A póki co w kadrze widzicie kilka cystern. Wydaje mi się, i to jest nie tylko moja opinia, że oceniać producenta taboru modeli można po dwóch wagonach. Po cysternach i po wagonach typu silosy. To są te gruszki i to są najbardziej misterne, najtrudniejsze do zrobienia. I jeżeli producent poradzi sobie z tym, to znaczy, że jest całkiem dobrze z nim. Tu chwalę oczywiście Piko, Tom Roco, całkiem niezła Igra model. Tutaj mamy jeszcze Trixa, który naprawdę super w tym zestawieniu wypadł. Ta od Roco bardzo filigranowa, bardzo delikatna. No niestety na polskich szlakach kolejowych ją nie zobaczymy. W tle jeszcze mamy jedną cysternę starszą, większą, którą prezentowałem wcześniej. Też od Trixa. Tu jest, widzę, wykolejona. Generalnie godne polecenia cysterny, wyższa klasa. I to jest już modelarstwo takie, no raz, że droższe, dwa, że bardziej wartościowe. Do gabloty idealne, do jazdy trzeba uważać. Także są poza tą pierwszą cysternami naprawdę bardzo filigranowymi, precyzyjnymi. W następnym odcinku pokażę Wam jeszcze kilka gazowców, czyli tych dużych cystern z mojej kolekcji. No i to będzie koniec takiego małego przeglądu tych typów wagonów. Póki co trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! I jeszcze dokręcam taki mały bonusik, który kryje się w tym starym pudełku. A no popatrzcie jeszcze na takie wynalazki. Mam tu na myśli te długie cysterny, które widzicie, firmy Lima. Oczywiście nie tak wyglądał oryginał. Oryginalnie były białe z logo Agip.
Zostały przeze mnie po prostu przemalowane. Ja już tutaj nie mówię o wykonaniu, bo to jest po prostu zabawka. Delikatny plastik, widzicie, chamskie śruby, ale bardzo łatwo dało się zrobić z nich konwersję. Rozkręciłem cysterny, tą gruszkę, całą beczkę zdjąłem. Pomalowałem brązową farbą, która była dedykowana do donic ogrodowych. Tu jest wersja nieco ciemniejsza, specjalnie. Tutaj wyciągnę wersję jaśniejszą, może tą. Dodatkowo od góry jeszcze troszeczkę cieniowałem, psikłem czarną farbą, żeby lekkie cieniowanie zrobić. Kalkomania, no i tutaj już się nie da ukryć. Widać tutaj brzegi tej kalki. Ciemne, jasne logo D E C. No swego czasu, jak nie było innych cystern, to te były często na moich filmach. Dzisiaj leżą w pudełku bardziej z sentymentu. Z daleka jeszcze w takim sznurku szybko jadących można je zaakceptować, natomiast no jako modele to jest już prawdziwa zabawka. Zresztą samo stwierdzenie firma Lima to już wszystko tłumaczy. Niemniej jednak ta konwersja bardzo prosta. Dwa lakiery, kalkomania udała się i swego czasu byłem z nich bardzo zadowolony. Trzymajcie się.